Dla kogo jest ta taryfa? Osoby pracujące na budowie, osoby pracujące w przemyśle, osoby na Gewerbe w różnych zawodach, osoby z polską działalnością gospodarczą. Okres ubezpieczenia to minimum jeden miesiąc do dwunastu miesięcy. Uwaga! Jeżeli złożysz wniosek na dwanaście miesięcy, to cena będzie niższa, masz ciągłość ubezpieczenia, jednak składki płacić możesz miesięcznie. Jesteś ubezpieczony do sześciu tygodni, kiedy jedziesz do Polski. Są jednak zawody, których w tej taryfie nie możesz ubezpieczyć. Zapamiętaj, zawody wykluczone. Jeśli wykonujesz tylko i wyłącznie zawody z poniższej listy, musisz skorzystać z innej taryfy. Jeśli wykonujesz różne prace na budowie, możesz spokojnie wybrać tę taryfę. Lista zawodów wykluczonych: betoniarz, dekarz, monter rusztowań, murarz, monter konstrukcji stalowych, tynkarz, cieśla. Nie zapomnij, ubezpieczenie w Niemczech jest obowiązkowe. Ubezpieczając się jesteś zabezpieczony w razie wypadku przez cały czas leczenia, a nie tylko do końca krótkiego czasu trwania polisy. Wykup zawsze ubezpieczenie na cały czas trwania Twojego pobytu albo na dwanaście miesięcy, jeśli pracujesz cały czas. To ważne, bo jesteś dla nas ważny i dbamy o Ciebie. Leczenie odbywa się w kraju, gdzie się znajdujesz, bez odsyłania do Polski. Słyszałeś już o tym, że inne ubezpieczalnie przewożą pacjentów do kraju? Porównaj teraz poziom opieki medycznej w danym kraju, więc jeśli już ubezpieczenie, to EuroKV. Zapamiętaj, EuroKV. w w w kropka euro k v kropka d e. Euro jak Europa, bo to ubezpieczenie europejskie. K V jak Krankenversicherung, czyli ubezpieczenie zdrowotne. Albo w w w kropka euro u z kropka d e. Euro jak Europa, U Z jak ubezpieczenie zdrowotne. Pamiętaj, ubezpieczenie zdrowotne w Niemczech tylko z euro k v kropka d e albo euro u z kropka d e.